Ale słuchaj, zobacz, w dużym krzaku on jest. No jak?
Próbowaliśmy w tym roku dać do projektu Truskawkowe Inspiracje jedną ze swoich odmian hodowlanych o nazwie Hobby. Oczywiście odmian mamy więcej w hodowli, bo już hodujemy prawie dziesięć lat. Natomiast ta odmiana wyróżnia się tym, że jest odmianą późną i w zasadzie jest ona tutaj porównywana do innych odmian późnych. <clears throat> Naszym celem hodowlanym było właśnie znalezienie późnej odmiany, która byłaby w jakiś sposób konkurencyjna z odmianami, które już są w, w obrocie. Jeśli chodzi o tą odmianę, to akurat mam tutaj odmianę o podobnym okresie dojrzewania, która jest w tej chwili w zasadzie jedną z, z popularniejszych odmian w handlu. Jest to odmiana Florence. Chciałbym tutaj pokazać różnicę między tymi odmianami. Więc widać wyraźnie, że ten cel hodowlany, jaki sobie postawiliśmy, jest tutaj spełniony. To znaczy yy, owoce są zdecydowanie ładniejsze. Yy, plenność no trudno w tej chwili jeszcze porównać, bo nie mamy podsumowanych zbiorów. Yy, inne cechy jak, yy, jak kondycja krzaków i kondycja całej plantacji wydaje mi się, że też jest zadowalająca. Nie widać tu wypadów, rośliny rosną średnio silnie. Trwałość naszej odmiany Hobby jest bardzo dobra. Wszelkie parametry związane właśnie z trwałością, czyli pomiary twardości, poza tym no, walory smakowe, mamy mierzony poziom cukru, także ona, jeśli chodzi o smak, też, też jest, bym powiedział, dobra lub bardzo dobra. Plenność tej owoce, tej odmiany jest bardzo dobra. No, wcześniej, tutaj były już, tak jak pani powiedziała, dokonywane dwa zbiory, także część owoców została zebrana. Na pewno dosyć ważną rzeczą przy odmianie, która daje dużo zawiązków, jest ochrona przed szarą pleśnią. Rozmawiając z gospodarzem tej, tej ekspozycji, doszliśmy do wniosku, że ta odmiana zdecydowanie lepiej by się sprawowała na pojedynczych zagonach. Wtedy wszelkie zabiegi ochroniarskie, głównie przed szarą pleśnią, na pewno zapewniłyby wyższy, wyższy plon ze względu na to, że zawiązki byłyby lepiej chronione przed grzybem.
Odmiana, którą Państwu zaprezentowałem, czyli Hobby, jest naszą późną odmianą, natomiast szóstego lipca w tym samym miejscu, czyli w Chornikach, będą prezentowane nasze inne odmiany o różnej porze dojrzewania. Zapraszam do przyjechania i obejrzenia naszych odmian.
Truskawkowe Inspiracje, druga edycja. Do tego projektu dostarczyliśmy dwie późne odmiany, Malwinę i Destiny. Właśnie znajdujemy się przy odmianie Destiny, o której Państwu chwilę opowiem. Więc mianowicie pierwsze zbiory Destiny odbyły się na początku czerwca. Jest to dosyć specyficzny sezon, więc owocowanie odmian późnych odbywa się nieco wcześniej. Krzaki Destiny mają dosyć rozłożysty pokrój, są nieco mniejsze niż krzaki Malwiny. Kwiatostany są nieco bardziej wyciągnięte, przez co też zbiory będą dużo łatwiejsze przy tej odmianie. A co mogę powiedzieć? W smaku Destiny według mnie jest słodka z taką kwaskowatością. Owoce średniej wielkości, jak Państwo widzicie, jasno-czerwone. Drugą odmianą, którą dostarczyliśmy, jest Wam dobrze znana Malwina. Jest to nasadzenie z sadzonki Fresh Plug, które miało miejsce w zeszłym roku, ósmego sierpnia. Jak widzicie, no, jest tutaj dużo zawiązków, plony będą bardzo obfite. Malwina co prawda nie należy do najbardziej plennych odmian, ale tutaj możemy się spodziewać dużych plonów. Takie sadzonki również będziemy mieli w tym roku dostępne, mam nadzieję, na początku sierpnia. Jeśli będą Państwo zainteresowani zakładaniem plantacji właśnie z takich sadzonek, zapraszam do kontaktu. Warto tutaj zaznaczyć, że jest to plantacja zakładana po plantacji. Mimo tego zdrowotność krzaków, jak Państwo widzicie, jest na wysokim poziomie. Nie widać tutaj żadnych wypadów, również nie widać tutaj też nierówności we wzroście krzaków. No, plantacje zakładane z tych sadzonek gwarantują Państwu bardzo dobre przyjęcie roślin.
Niewczas szkółka sadzonek truskawek. W zeszłym roku w sierpniu zostały tutaj na truskawkowych inspiracjach kolekcji późnych odmian dostarczone przez nas dwie odmiany, Florence oraz Malwina, w klasie A. Wysadzane były początkiem sierpnia i tak oto się prezentują w tej chwili zagony. Odmiana Florence właśnie rozpoczęła owocowanie, jest gotowa do zbioru. Owoce prezentują się naprawdę ładnie, są duże, ładnie wybarwione, z połyskiem, kształt stożkowaty.
Jest ich naprawdę dużo, tak więc myślę, że odmiana Florence można zaliczyć do odmian bardzo plennych. Jeżeli ktoś chce zaplanować sobie nasadzenia odmian późnych, odmiana Florence i Malwina bardzo fajnie się uzupełniają. Malwina będzie tuż owocować tuż po zbiorze Florence. W tej chwili już są zawiązane ładnie owoce, jeszcze na niektórych krzakach jest kwitnienie.